Zapraszam do fascynującego wyzwania intensywnej, trwającej 60 dni podróży, która codziennie dostarczy inspiracji i praktycznych narzędzi do kształtowania rzeczywistości. Letni MARATON Technologii Celu. 60 dni, które zmienią Twoje nastawienie i sposób działania. Codziennie w ciągu kilku minut otrzymasz motto dnia, inspirację, która doda Ci skrzydeł, praktyczną technikę, konkretne narzędzie, które od razu możesz zastosować. Amalgamat. Myśl, która pozwoli utrzymać dobre nastawienie. Horoskop z przestrzeni wariantów. Wskazówkę, jak płynąć z nurtem własnych możliwości. Wszystko oparte na technikach transurfingu, Tafti i technologii celu, czyli na sztuce świadomego kreowania rzeczywistości. Wystartuj z nami i przekonaj się, jak wiele możesz osiągnąć w zaledwie 60 dni. Koszt 120 zł. Dołącz teraz i zacznij kierować swoim życiem według własnych zasad. Zaczynamy 17 czerwca. Zapraszam. MARATON Transurfingu i Technologii Celu polega na tym, że codziennie w granicach 5 rano otrzymujemy dostęp do materiału, w którym w ciągu 2-3 minut opisuję, co możemy dzisiaj zrobić dla siebie na bazie transurfingu i technologii sięgania po cel. Czyli wygląda to w ten sposób, że nieraz zastanawiamy się, co by tutaj sobie zrobić na śniadanie. A my mamy menu degustacyjne. Schodzimy sobie do jadalni i tam czeka już na nas śniadanko. I możemy to śniadanko wziąć ze sobą do pracy, możemy zjeść o dowolnej porze. W każdym razie mamy gotowca na każdy dzień. Będzie to wyglądało w ten sposób, że codziennie w granicach 5 rano będzie materiał, w którym zaproponuję, co możemy dzisiaj dla siebie zrobić, nie burząc swojego porządku dnia. Możemy tego w ogóle nie robić, jeżeli nam dana potrawa nie smakuje i dopiero następnego dnia przystąpić do kolejnego śniadanka. W każdym razie opisuję też, dlaczego warto to zrobić, czemu to służy. Zapraszam. To jest dość duży projekt.
Dla Was w zasadzie niepracochłonny. Piszcie, zapisujcie się marcinpracki@gmail.com, zresztą pod tym filmikiem będą te dane. Myślę, że jeszcze winien Wam jestem informację na temat porządku każdego materiału. Mianowicie, zaczynamy od hasła dnia. Następnie technika, którą proponuję, byśmy wykonali. Potem, dlaczego warto ją wykonać. Kończymy amalgamatem, czyli takim pryzmatem myślowym, przez który będziemy spoglądać danego dnia na świat, na rzeczywistość. I kończymy takim przymrużeniem oka, horoskopem z przestrzeni wariantów. Uczestnicy otrzymują link do playlisty, na której codziennie będzie ukazywać się kolejny materiał. Nie będę codziennie do każdego wysyłał kolejnego linku, wystarczy jeden i każdy będzie miał dostęp do playlisty, z której będzie korzystał, a na tej playliście codziennie będzie nowe zadanie. A oto przykładowy materiał. MARATON transurfingu i technologii celu. Dzień dobry. Oto motto dnia. Wiem, a więc urzeczywistniam. Nadal zmierzamy w kierunku naszych celów. Najważniejszą rzeczą jest teraz utrzymywanie właściwego kursu, wyraźnego wektora sukcesu. Proces realizacji celu można porównać do płynięcia statkiem. Wiesz dokładnie, dokąd zmierzasz, ale przez długi czas nie widzisz brzegu. Morze jest spokojne i piękne, aż nagle w jednej chwili ciemnieje, łodzią zaczyna rzucać na boki, podmuchy wiatru i fale próbują cię przewrócić. Sztorm. Ale dobrze wiesz, dokąd zmierzasz. Wiesz, że prędzej czy później znajdziesz się w pożądanym miejscu. I ta wiedza pozwala ci podążać dalej z pewnością siebie i spokojem umysłu. Przenieśmy teraz tę analogię na cel. Co już napotkałeś w procesie zmierzania do celu? Jakie trudności? I co najważniejsze, jak sobie z nimi poradziłeś? Pamiętaj, że nie kontrolujemy siebie i naszych emocji, ale nasze nastawienie, stosunek do rzeczywistości. Bez względu na to, co się wydarzy, jakie pułapki i rafy w postaci wahadeł i niespełnionych oczekiwań napotkasz na swojej drodze, to ty jesteś kapitanem statku i musisz trzymać jasny kurs w kierunku realizacji swojego celu. Pomoże ci w tym zasada koordynacji zamiaru, która głosi: jeśli zdecydujesz się postrzegać pozornie negatywne wydarzenia jako pozytywne, to właśnie tak będzie.
Od dzisiaj zasada koordynacji zamiaru będzie Twoją gwiazdą przewodnią. Aby to zrobić, każdego dnia zapisuj w swoim notatniku po pierwsze, jakie trudności dzisiaj napotkałeś i po drugie, co pomogło Ci zmienić swoje nastawienie do sytuacji. No i po trzecie, 7 pozytywnych momentów w ciągu dnia, które przybliżają Cię do celu. Przez cały dzień zwracaj uwagę na pozytywne znaki i zapisuj je w swoim notatniku. Na przykład zobaczyłeś baner reklamowy ze słowem zaufanie lub przechodzień podszedł do ciebie i ni stąd, ni zowąd się uśmiechnął. Amalgamat. Wszystkie wydarzenia przybliżają mnie do celu. Horoskop. Wszystko, co musisz zrobić, to wiedzieć, że jesteś na właściwej ścieżce. Znajdź w swoim wnętrzu miejsce, w którym poczujesz harmonię, spokój i radość, wiarę w to, co robisz. Wprawiaj się w ten stan każdego ranka, a w ten sposób ustawisz odpowiedni nastrój na cały nadchodzący dzień.